Siemano, z tej strony J D, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. W dzisiejszym odcinku gierka ze streama, jak zwykle oczywiście, w której pogadaliśmy sobie troszeczkę z czatem. Co nieco się działo, fragów było nie za mało, nie za dużo, czyli w sumie tak jak zwykle, taka standardowa gierka ze streamka zwyciężona na solo. Na casualu oczywiście, bo na arence jeszcze większe spocenie. Na razie nie tryharduję areny, mamy wbite tam tysiąc punktów i na razie wystarczy, na razie wystarczy, później będziemy grali jeszcze arenki, może się jakąś high-killową gierkę uda zdobyć, jak mobilność wrzucą jakąś do gry. Ale teraz nie przedłużając, zapraszam was do obejrzenia tego odcinka. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, followy na Twitchu, link do Twitcha macie w opisie. No i jeśli wam się spodoba ten film, udostępnijcie go, udostępnijcie, żeby były zasięgi większe, bo YouTube ostatnio troszeczkę świruje z zasięgami, także nie przedłużając, trzymajcie się, miłego oglądania, na razie, cześć. Tutaj to na szczęście już jest na pewno bot. A czemu ja... Dziękuję, że zachowałeś mi apteczkę, kochany bocie. Siema, naleśniczek, siemano. Gratuluję, kolego. Dziękuję. Okej. Okej, ziom. Mogę przeładować? Skąd on strzela? Jakim cudem mi... Nie no, za hajs raczej nie będzie.
Dobra. Zacha jest raczej... Uuu. Dzień dobry, kolego. Dokąd się tak śpieszysz? Do lobby? Kappa? Zaraz, żebym ja się nie pośpieszył do lobby, jak mi ktoś ze snajpy przywali. Się uleczę, bo czemu by nie? No. Wtedy jeszcze się, się czuję, że się pomogło, jak na taki cel charytatywny. Bo tak to tak kupujesz skina i myślisz, a wywaliłem znowu pieniądze na grę po to, żeby w sumie postać mi fajniej wyglądała. Żeby miała ładniejsze animacje i nie wiem, jakieś fajne feature'y. Feature'y? Znaczy no ja osobiście właśnie myślę, że jakby dali na przykład tak co jakiś czas po jednym takim skinie mitycznym wpuszczali na jakiś cel charytatywny, to dużo osób by to kupiło. Okej, słychać auga. Okej. Mogę go trafić? Brawo. Gratuluję, kolego. To był ten typ, który do mnie tak ze snajpy walił. Więc generalnie tak się biją snajperzy. Rasowi oczywiście. Wystarczy, że mu tutaj, prawda, ścianeczkę postawisz. A mam ci brawo zacząć bić? Brawo. Chyba na to gościu liczył. Dobra, chyba wezmę tą jego rakietnicę. Tylko nie wiem, gdzie ona poleciała.
Gdzie ta rakietnica poleciała? Tutaj jest. Jeszcze może tego dropa sobie podniosę na szybkości. Z tamtej strony jeszcze gościu może być. Jakby była duża pota, to by było fajnie. Ja tutaj pomogę koledze. Mam nadzieję, że gościu do mnie nie, nie będzie pruł. Mam sto pięćdziesiąt H P i to jest tylko jedyna moja bolączka. Dobrze, gościu, dobrze, że go zabiłeś, fajnie. Na szczęście to nie jest arenka, więc możemy się tutaj, prawda... Kurde no. G G? G G? Tu, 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 tum.